Witam i zapraszam na pasjonujący mecz Włochy-Hiszpania w ramach Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Obydwa zespoły do tej pory mierzyły się już wielokrotnie. dwanaście razy wygrywały Włochy, piętnaście razy Hiszpania, z kolei trzynaście razy padł remis. Bilans bramkowy wynosi pięćdziesiąt osiem do pięćdziesięciu ośmiu i zobaczymy, czy dzisiaj któryś z tych zespołów przeważy szalę na swoją stronę. Jest to ważne spotkanie w kontekście awansu do fazy pucharowej, a oprócz tych dwóch ekip, które dzisiaj oglądamy na boisku, mamy tu także i Chorwatów oraz Albańczyków. Tradycyjnie najpierw zobaczmy na składy. Włosi w bramce Donnarumma, dalej Bastoni, Scalvini, Bellanova, Darmian, Jorginho, Frattesi, Fagioli, Raspadori, Chiesa oraz Scamacca, zdobywca bramki przeciwko Albańczykom. Hiszpania. Między słupkami Unai Simon. W obronie Laporte, Lenormand, Grimaldo i Vivian. Następnie Zubimendi, Ruiz, Rodri, Ansu Fati, Oyarzabal i Alvaro Morata. Dwie ekipy, które są jednymi z kandydatów do końcowego triumfu. Wydaje się, że większe szanse ma Hiszpania, mimo że to Włosi są obrońcami tytułu, ale mecz wszystko może zweryfikować także i na korzyść piłkarzy z Półwyspu Apenińskiego. To właśnie gracze w niebieskich strojach rozpoczęli to spotkanie. Bellanova, Raspadori, do Chiesy przejmuje Grimaldo, Fabian Ruiz. Zawodnik P S G zagrywa do Rodriego, przejęcie przez Włochów, Chiesa, Federico Chiesa, zablokowane uderzenie. I teraz mamy od bramkarza, od Unaia Simona, Zubimendi, Ruiz, Laporte. Starają się wybadać tą tiki-taką rywali Hiszpanie. Aymeric Laporte, zawodnik obecnie grający w Al Nassr, w reprezentacji do tej pory dwadzieścia dziewięć występów. Raspadori lewą stroną boiska próbują przeprowadzić skuteczną akcję Włosi. Jednak jest problem, bo hiszpańska defensywa nie zawodzi. Simon. Oj, będzie piłka poza boiskiem, jednak udało się ją jeszcze utrzymać w strefie boiska, ale przejęli Włosi. Scamacca. Scamacca za długo przetrzymał tę piłkę, przejęli znowu zawodnicy z Półwyspu Iberyjskiego. Darmian, Jorginho. Ładnie teraz Hiszpanie, Ansu Fati. Górna piłka do Oyarzabala, przejmuje Raul Bellanova. Wycofanie do Gigiego, Donnarummy, Scalvini. Chiesa.
Wyprzedził Alejandro Grimaldo, jednak ten nie odpuszcza. Dogranie teraz do Fagioliego. Fagioli! Powstrzymany. Będą Hiszpanie próbować kontry. Frattesi. Odzyskanie teraz wielka walka w środkowej strefie boiska o piłkę. Bastoni, Frattesi, Jorginho do Scamacki. On ma ten instynkt strzelecki, który pokazał, zdobywając zwycięską bramkę przeciwko Albanii. Chiesa. Matteo Darmian. Wprost w biegu na Fabiana Ruiza, teraz Fati. I szansa dla Hiszpanów na kontrę, ale Fati przeholował, można powiedzieć, tę piłkę, bo mógł zagrywać do któregoś z kolegów. Scalvini. Darmian. Do Chiesy. On już nie błyszczy tak szybkością w tym spotkaniu jak dawniej, ale jednak mecz póki co dość spokojny. Nawet jeśli zdarzają się błędy zawodnikom obydwu ekip, to nie kosztuje ich to nawet strzału ze strony rywali. Scalvini. Bastoni. I dalekie podanie do Raspadoriego. Przejęcie przez graczy z Półwyspu Iberyjskiego. Ruiz. Do Grimaldo. Teraz do środka Laporte. Fabian Ruiz. Rodri. Rodri, czyli piłkarz Manchesteru City, który jest wart sto dwadzieścia milionów euro. dwudziestosiedmiolatek w reprezentacji Hiszpanii pięćdziesiąt jeden występów, trzy gole. Scamacca. Napastnik Atalanty Bergamo. Do tej pory w siedemnastu występach tylko jeden gol. Niewątpliwie jest to spowodowane tym, że często wchodził z ławki rezerwowych. Vivian. Dani Vivian z Atletiku Bilbao. Tylko dwa występy w reprezentacji. Dzisiaj prezentuje się po raz trzeci. Zobaczymy, jaki ten występ będzie. Rodri, Zubimendi. Tiki-taka w wykonaniu La Furia Roja. Dzisiaj grają bez furii. Zwykła La Roja, można powiedzieć. Ruiz. Alvaro Morata, jakby usłyszeli, Oyarzabal! I to było uderzenie, które mogło postraszyć Donnarummę. Gigi Donnarumma teraz do Darmiana. Chiesa. Darmian, wymiana piłek, Fagioli. Odpatrzyli się Włosi od Hiszpanów, również grają krótkimi podaniami. No i teraz prezent dla Hiszpanów. Jest, jest przy piłce Fabian Ruiz. Grimaldo, zdobywca Mistrzostwa Niemiec z Bayerem Leverkusen. Także i finalista Ligi Europy. I piłka poza boiskiem. Tym razem prezent od Hiszpanów dla Włochów. pięćdziesiąt jeden procent posiadania piłki Hiszpania, czterdzieści dziewięć procent Włochy. No proszę, będzie kolejny out.
Dani Vivian zaczyna od wyrzutu. Oyarzabal. No, bez błysku Hiszpania zarówno w tym spotkaniu, jak i w meczu przeciwko Chorwatom. Laporte. Po ziemi do Moraty. Alvaro Morata. I nic z tego nie wyniknie, bo wyszedł po tę piłkę Donnarumma. Frattesi. I koniec pierwszej połowy, połowy dość nudnej, na tablicy wyników zero do zera. Wydawało się, że to będzie takie widowisko, a tymczasem oba zespoły grają bardzo zachowawczo. Jeden strzał na bramkę, jeden celny po stronie Hiszpanii, natomiast po stronie Włoch jeszcze bez strzałów. Zapraszam na drugą połowę, miejmy nadzieję, że ciekawszą. I druga połowa się właśnie rozpoczęła. Rozpoczęli ją gracze La Roja, Laporte, Fabian Ruiz. No ale tutaj na razie spokojnie Hiszpanie. Rodri na własnej połowie boiska. Zubimendi dogranie do Moraty, ale ten uciekł od piłki zamiast nieco poczekać. Jorginho. Fagioli. Włosi mają lepszą sytuację w grupie. Oni za pierwszy mecz zainkasowali trzy punkty, z kolei Hiszpanie mają jeden punkt, no ale grali jednak z silniejszym rywalem, bo Włosi mierzyli się z Albanią, a Hiszpanie z Chorwatami. Ruiz. Fati. Teraz Frattesi do Scamacci. Raspadori. Bellanova. Dani Vivian z faulem. Dzisiaj niespodziewanie dwudziestoczteroletni gracz Atletico Bilbao z opaską kapitana. Jest to jeden z dwójki graczy tego klubu z Bilbao obok Unaia Simona dzisiaj na boisku. pięćdziesiąta czwarta minuta meczu. Jorginho dograniem do Scamacchi wznowił grę. Darmian, Frattesi po ziemi szuka tam kolegów w polu karnym. I przejęli Hiszpanie, jednak wciąż jest niespokojnie, wybijają to na rzut rożny. Wydaje się, że można było tę piłkę posłać gdzieś daleko do przodu, ale jednak Włosi z pewnością takim stałym fragmentem gry nie pogardzą. Jorginho, dośrodkowanie, wybicie przez Hiszpanów. Teraz Bastoni. Górna piłka do Frattesiego, ten był na spalonym. A więc mamy pierwszego spalonego na tym Euro. Dość niecodzienna sytuacja, że w poprzednich meczach takich spalonych nie obserwowaliśmy. Teraz Unai Simon rozpocznie od własnej bramki. Morata.
Przejęli Włosi, a dokładnie Scamacca ma do kogo zagrać, ma po lewej stronie kolegę, do którego mógłby dograć, a tymczasem on decyduje się na uderzenie. No nie był to dobry pomysł. Oczywiście będzie rzut rożny za chwilę dla Italii, ale jednak zachowanie bardzo samolubne. Scamacca jest w klasyfikacji strzelców oczywiście na drugim miejscu, natomiast powinien przedkładać dobro reprezentacji nad dobro własne. Teraz szansa dla Hiszpanów, ale przejęli jednak Włosi. Frattesi, Fagioli do Darmiana i Hiszpanie. Morata, Fati, Laporte, Martin Zubimendi z licznej grupy piłkarzy grających w Realu Sociedad, która pojechała na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Real Sociedad to klub, z którego najwięcej Hiszpanów wybrało się na Mistrzostwa Europy. Ruiz, Zubimendi, Grimaldo. Miejmy nadzieję, że ten mecz zakończy się jakimś wynikiem bramkowym. Rodri, Alvaro Morata, Morata! Było blisko, ale Donnarumma oczywiście takie piłki nieraz już wyjmował. W pierwszym spotkaniu z Chorwatami Włosi postawili na Alexa Mereta. Dobrze uwolnił się Alvaro Morata, mógł jeszcze nieco wyżej uderzyć, wtedy niewątpliwie Donnarumma miałby większe problemy. Zmiana w ekipie włoskiej. Matteo Retegui zamiast Scamacci. No i słuszna decyzja. A teraz rzut rożny dla Hiszpanów. Nie dosięgają do tej piłki Fabian Ruiz, Rodri, ani też Zubimendi. Wybicie piłki teraz przez Włochów i będzie za chwilę od wyrzutu z autu rozpoczynać ponownie ekipa La Roja. Celność podań na dość podobnym poziomie, osiemdziesiąt procent Włosi, osiemdziesiąt pięć procent Hiszpanie. Ale teraz nie zdołał opanować piłki Fabian Ruiz i będzie jeszcze zmiana. Zaccagni zamiast Raspadoriego, czyli Włosi wymieniają napastników. Zobaczymy, czy to przyniesie jakiś efekt. Chiesa w meczu przeciwko Chorwatom pojawi się na boisku pod koniec jako zmiennik. Dzisiaj Chiesa gra od pierwszej minuty, ale ta jego gra nie powala na kolana. Ustępuje wyraźnie umiejętnościami rywalom, chociaż w tej akcji, no przynajmniej na początku zaprezentował się nieźle, ale już stracił tę piłkę Ansu Fati. Szansa na kontrę dla Hiszpanów. Alvaro Morata. Morata, mogą nie zdążyć Włosi wrócić do własnego pola karnego, jednak udało się przejąć piłkę Bastoniemu, Frattesi, Retegui.
Zaccagni. Mattia Zaccagni nadciąga lewą stroną boiska. Frattesi, Retegui, Jorginho. Rodri w środkowej strefie boiska przejmuje futbolówkę. Oyarzabal, dogranie do Moraty. Z boku ma jeszcze Ansu Fatiego. Oyarzabal. I odbiór przez Włochów. Retegui. Zaccagni, osiemdziesiąta druga minuta spotkania. Na tablicy wyników wciąż zero do zera. Ekipa włoska nastawiona ofensywnie, z kolei Hiszpanie neutralnie. Frattesi, Jorginho. Zobaczymy, czy to ustawienie Włochów przyniesie im upragnioną bramkę. Rodri, Laporte. Taki podział punktów wydaje się przy takim meczu sprawiedliwym rezultatem. Niemniej jednak lepiej się ogląda mecze, gdzie w końcówce padają bramki, podobnie jak to mieliśmy w meczu Turcja-Gruzja. Oyarzabal, Vivian, Oyarzabal, dogranie i teraz będziemy mieli uderzenie, ale Alvaro Morata nie trafił, a później uderzył w boczną siatkę. Alvaro Morata dzisiaj przed wielką szansą na to, by dać Hiszpanom prowadzenie w ostatnich minutach. No i ten strzał drugi wydaje się zupełnie niepotrzebny. Mógł lepiej chwilę poczekać na któregoś z kolegów. Będzie znowu zmiana u Włochów. El Shaarawy zamiast Federico Chiesy. Scalvini, Fagioli. Teraz oba zespoły już w nastawieniu ofensywnym. Zaccagni, trzy minuty doliczonego czasu gry na tablicy. Retegui. Sędzia jakby chciał jeszcze dać szansę którejś z drużyn na zdobycie jednej bramki. Chociaż tej jednej, która da trzy punkty. Frattesi, Bellanova, Zaccagni, Zaccagni, może to jest ta sytuacja, faul. Będzie jeszcze rzut wolny. Dobra sytuacja, by dograć. Bez żółtej kartki tym razem. Faulował Rodri. Ale to też było bezpardonowe wejście. Dziwne, że sędzia nie zdecydował się na wyjęcie kartonika. Carvajal zastąpi Viviana, a teraz dogranie w pole karne Fagioliego do El Shaarawy'ego, ale jego tam nie było. Przejęli Hiszpanie i będziemy mieli koniec meczu. Włochy remisują bezbramkowo zero do zera, zatem z Hiszpanią. Nie było to jakieś porywające widowisko. Patrząc na to, kto był na murawie, to widowisko było wręcz żenujące. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, kciuka, do napisania komentarza, do dołączenia do serwera, do którego link jest podany w opisie. Do usłyszenia i zapraszam jeszcze do obejrzenia skrótu.